No i tak sobie teraz pomyślałem, że przyszła do mnie wena twórcza, nareszcie. Tu jest morze, nie morze, tylko to jest <laughs> wena twórcza, czyli <clears throat> widzę tutaj etera na, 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 na tym komponencie moim i nie tylko moim, bo pewnie, pewnie są takie <laughs> stwórcze dzieła, że, że myślą podobnie. Także eter, tu to normalnie tu jest twoje miejsce, to jest twoje miejsce, ale to jest nie wszystko. Popatrz tu dalej, popatrz, o, tu jest twoje miejsce, popatrz na łańcuch. Tu jest wiertara, są normalnie kołki dybowe, ty stąd nie uciekniesz. Ja normalnie pocisnę sobie na K dwa i będę sobie patrzył, jak ty nie uciekasz. Jesteś przywiązany do tego własnego bajzlu i ty mi nie uciekniesz. Ty mi nie uciekniesz. Ja ci udowodnię, że przyjdą po ciebie <laughs> albo plastiki, albo trociny. Taki jestem kozak, eter. A jak mi tam nie wierzysz, że kto ja jestem, nie wiem, nie, nie wiem, czy ja dobrze przełączę, no to zaraz popatrzysz, kto ja jestem.